Czy wiesz, jak bardzo vaping, palenie e-papierosów, szkodzi twojemu ciału? To nie jest niewinna truskawkowa para, jak myślą dzieciaki. Zacznijmy od płuc. Za każdym wdechem nikotyna, formaldehyd i metale ciężkie trafiają prosto do płuc. Te substancje dosłownie drapią ich ścianki jak papier ścierny, a z czasem pojawia się suchy kaszel, duszność, oddech jak z zepsutej harmonii i trwałe uszkodzenia. I nie, popcorn lung to nie mit. A co z sercem? Nikotyna sprawia, że serce bije jak oszalałe, podnosi ciśnienie krwi do niebezpiecznych poziomów i z czasem przygotowuje grunt pod zawał, nawet jeśli masz dopiero dwadzieścia lat. A mózg? Jeśli masz mniej niż dwadzieścia pięć lat, nikotyna uszkadza pamięć, koncentrację i nastrój. Stajesz się bardziej niespokojny, drażliwy i uzależniony od tej trucizny jak narkoman czekający na pociąg. I to jeszcze nie koniec. Sen, hormony, żołądek i skóra również cierpią. Suche usta, pryszcze, to twój organizm krzyczy o pomoc. Im więcej palisz, tym bardziej twoje ciało się do tego przyzwyczaja, aż wpadniesz w uzależnienie, nawet tego nie zauważając. Obserwuj mnie, jeśli chcesz dowiedzieć się, jak każdego dnia vaping niszczy twoje ciało.